Cześć moi mili, dzień dobry, witam Was w odcinku o Cher, amerykańskiej piosenkarce, a także aktorce. No generalnie będę musiała długi oddech wziąć, żeby y, wypowiedzieć wszystkie dziedziny, w których zasłynęła, ale faktycznie jej życie było przeplatane sukcesami i porażkami. Jej kariera była również tak naprawdę jej powołaniem od samego urodzenia. I myślę, że ta historia będzie dla Was bardzo ciekawa, ponieważ ma za sobą dwa małżeństwa, jej córka zmieniła płeć, a także aktorka przez wiele lat zmaga się z chorobą, a także wszyscy znamy ją jako boginię idealnego wyglądu, niezależnie od wieku. Śmiało można powiedzieć, że Cher to taki chyba amerykański Krzysiu Ibisz, bo była coraz młodsza z roku na rok. No i oczywiście chciałam Wam tylko dodać, że myślę, że ten odcinek będzie interesujący nie dla takich zagorzałych fanów Cher, bo pewnie tutaj zbyt wiele nowości się nie dowiecie, ale jeżeli po prostu wiecie, że jest ktoś taki Cher i słyszeliście e, jakąś piosenkę tej artystki, to serdecznie Was zapraszam, żeby ze mną zostać do końca, bo naprawdę myślę, że ta historia jest warta takiego skrótu, jaki dzisiaj dla Was przygotowałam, więc serdecznie zapraszam, by zostać ze mną do końca. Cher, a właściwie Cherilyn Sarkisian, urodziła się dwudziestego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku w El Centro w stanie Kalifornia. No i właśnie teraz czas na ten długi oddech, ponieważ jest amerykańską piosenkarką, aktorką, pisarką, biznesmenką, komiczką, tancerką, projektantką mody, modelką, filantropką, producentką muzyczną, autorką tekstów i producentką telewizyjną, a także prezenterką określaną również jako bogini popu. Na jednym oddechu. W dzieciństwie miałam dwoje zmyślonych przyjaciół. Obaj byli drwalami, powiedziała kiedyś Cher. Spisywali się chyba lepiej niż moi rodzice. Ojciec był kierowcą ciężarówki, a matka próbowała swoich sił w kinie i na wybiegu. Ojciec Cher wydawał wszystkie pieniądze na alkohol albo na kasyna, więc nie był najlepszą osobą do utrzymywania rodziny. Matce zdarzało się Cher i jej młodszą siostrę na kilka tygodni oddawać do sierocińca, gdy zabrakło jej pieniędzy. Cher dorastała w miejscu, gdzie wszystkie nastolatki marzyły o tym, by zostać gwiazdami, bo do Hollywood miały zaledwie dwadzieścia minut i wydawało się, że to inny, lepszy świat. Ale to właśnie Cher się udało i tak naprawdę ona od zawsze myślała o sobie w kontekście gwiazdy. Nie chciała nawet się za bardzo uczyć, bo mówiła, że po co jej to, kiedy ona narodziła się po to, żeby być sławna. Miała kilka lat, gdy zaczęła statystować w telewizji. Swój sceniczny talent rozwijała już w szkole. Chociaż uchodziła za osobę inteligentną i kreatywną, to w szkole była raczej średnią uczennicą. No tak jak wam powiedziałam, uważała, że do niczego jej ta nauka nie jest potrzebna i później w wieku trzydziestu lat nawet zdiagnozowano u niej dysleksję.
Tak naprawdę ja nigdy nie byłam w szkole, zastanawiałam się cały czas, kiedy dorosnę i będę sławna. I faktycznie w wieku szesnastu lat rzuciła szkołę i od razu została gwiazdą, również za sprawą swojej matki. Najjaśniejszą stroną jej dzieciństwa była muzyka. Wszyscy w rodzinie śpiewali. Ja pokochałam muzykę po Kopciuszku. Po wizycie w kinie ze słuchu odśpiewywałam wszystkie piosenki. Chciałam być takim współczesnym Kopciuszkiem i znaleźć się na scenie, mówiła Cher. Przeprowadziła się do Los Angeles, by zacząć grać i z aktorstwa się również utrzymywać. Mama ją wspierała i naprawdę odkupiła chyba swoje winy z młodości, ponieważ była jej pierwszą fanką, uwielbiała Cher i wszystkie jej wcielenia chyba bardziej niż sama córka, bo Cher mówiła, że lubi tylko nieliczne swoje piosenki i jest ich i tak więcej niż ról, za które się ceni. Zadedykowałam mojej mamie nową płytę, bo wspierała mnie niezależnie od tego, czy byłam na szczycie, czy na dnie. Jesteś twardzielką, powtarzała mi. I sama nią jest, chociaż skończyła już dziewięćdziesiąt lat, mówiła Cher. Mama Cher nie ukrywała, że mało brakowało, a usunęłaby ciążę, ponieważ no niestety właśnie w tym momencie zorientowała się, że jej partner nie jest najlepszym materiałem na ojca. No i choć sama próbowała być aktorką, to no nie wyszło jej to, ale było z niej niezłe ziółko. Wielu mężczyzn przewinęło się przez jej życie, no chociażby pięciokrotnie wychodziła za mąż, więc to samo przez siebie już świadczy o tym, że musiała mieć do facetów niezłą cierpliwość. Cher w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku poznała Sonny'ego Bono, który w przyszłości został jej mężem i muzycznym partnerem. Gdy się poznali, ona miała szesnaście lat, a on był po trzydziestce, jednak nie przeszkadzało im to w rozwoju uczucia i niedługo później zostali małżeństwem. Również niedługo potem zaczynali swoją wspólną karierę muzyczną. Para tworzyła świetny tandem, jeżeli chodzi o muzykę i ym, taką medialną otoczkę, natomiast w życiu wychodziło im to dużo gorzej. Sama Cher mówiła, że mąż traktował ją jak kurę znoszącą złote jajka, że też trochę był tyranem, który jej mówił, jak ma prowadzić swoją karierę. Wiele jednak osób mówi, że gdyby nie on, nie byłaby dziś taką gwiazdą, ale przecież są też tacy, którzy twierdzą, że gdyby nie on, Cher rozwinęłaby się dużo szybciej. Sonny był okropnym mężem, powiedziała kiedyś, wracając do zakończonego rozwodem w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku małżeństwa. Jednak podkreślała, że później już, mimo że rozwód był dość taki burzliwy, to nie czuła do swojego męża żadnych pretensji i nawet się przyjaźnili. Łączyła ich także córka, Chastity. Wiedziałem, że będzie gwiazdą. Nie chciałem być mężem w tle, mówił Bono.
Zdawałem sobie sprawę, że jeśli nasze małżeństwo ma dobrze funkcjonować, muszę być tak silny jak ona. Bez niej byłem nikim jako piosenkarz. Razem byliśmy wszystkim. A Cher faktycznie już wtedy wyróżniała się. Miała fryzurę jak Kleopatra, długie, ciemne włosy i faktycznie wyglądała też tak, jakby cały czas świeciło na nią słońce, bo lubiła chodzić nieźle zjarana, jakbyśmy to dzisiaj powiedzieli. Miała też swój styl i trudno powiedzieć, czym charakteryzuje się styl Cher. Jedno jest pewne, jest zawsze wyjątkowy i charakterystyczny, bo niezależnie od tego, jak bardzo by zmieniała swój styl, bo przecież była i e, kowbojką przez jakiś czas, i hipiską, i uwielbiała cekinowe kreacje, i glamour, i damą, to zawsze była to po prostu Cher. Para doczekała się córki, jednak nie było to proste. Aktorka i piosenkarka wielokrotnie mówiła, że wcześniej niestety poroniła ciążę. Straciłam czworo dzieci. Były to naturalne poronienia, coś co niszczy płód. Dostawałam skurczy bez żadnego powodu. Za trzecim razem stało się to dla mnie już koszmarem. Ludzie gratulowali mi z powodu ciąży, a kiedy ją traciłam, mówili, że bardzo im przykro. Ja powtarzałam, Boże, nie chcę już nigdy więcej tego słyszeć, wyjaśniała brunetka. Ale jeszcze wróćmy trochę do tego małżeństwa, bo już trochę powiedziałam o rozwodzie, ale oczywiście temu małżeństwu towarzyszyły bardzo często kłótnie, o których rozpisywała się prasa, ale muzycznie było świetnie. Rytmiczny, żartobliwy i wesoły I Got You Baby, pierwszy i prawdopodobnie największy przebój duetu Sonny i Cher, słyszał chyba każdy. Łącznie para wydała pięć płyt, z których największą popularność zyskała pierwsza, Look at Us, z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku. Ich wspólne płyty i single rozeszły się w nakładzie ponad czterdziestu milionów egzemplarzy. Mężczyzna później również pisał solowe piosenki dla swojej żony. Sukcesem komercyjnym był jej trzeci album, Cher, który sprzedał się w nakładzie ponad miliona egzemplarzy. Para zaczęła w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku prowadzić program Sonny and Cher Comedy Hour, który przyniósł zresztą Cher Złotego Globa. Co tydzień przed telewizorami zasiadało trzydzieści milionów ludzi, żeby ich oglądać. No i potem był ten rozwód, jak wam powiedziałam, burzliwy. Cher już na pierwszej rozprawie powiedziała, że jej mężczyzna trzymał ją w niewoli, twierdząc, że odmówił jej środków do życia i pozbawił ją należnej jej części zarobków. Rozwód ostatecznie został sfinalizowany w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku, a Cher otrzymała wyłączne prawo do opieki nad córką. I mimo że się rozwiedli, to później, po latach, kiedy mężczyzna zmarł, Cher na jego pogrzebie płakała, wygłaszając emocjonalną mowę pogrzebową. Piosenkarka nagrywała, ale również poświęciła się także modelingowi. Lata osiemdziesiąte to był dla niej taki mm, wir sukcesów i porażek na zmianę.
Ale ostatecznie, ponieważ hitów jakoś nie było, postanowiła się oddać karierze aktorskiej. Grała raczej w takich komercyjnych dziełach. Rola w filmie Silkwood przyniosła jej nominację do Oscara. Statuetkę otrzymała w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku za film Wpływ Księżyca. W latach dziewięćdziesiątych znów zaczęła odnosić sukcesy muzyczne. Album Believe z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku długo gościł na szczytach list przebojów. Ja oczywiście wtedy miałam pewnie jakieś dziewięć lat i śpiewałam Do you believe in love after love? I can feel na, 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 na. I tak specjalnie wam tak śpiewam, dlatego że wtedy kłóciłam się z mamą, która ze mnie strasznie nalewała, że ja nie mam pojęcia, co ja śpiewam i że yy, no, z angielskim to nie ma to zbyt wiele wspólnego, a ja się kłóciłam, że ma i że ja bardzo lubię tę piosenkę, to jest jedna z moich ulubionych piosenek i ja bardzo dokładnie słucham i wszystko śpiewam tak samo jak Cher. I że to jest angielski. Ale trochę się cofnijmy w czasie, bo zaraz po tym, jak zakończył się proces rozwodowy, to Cher poślubiła kolejnego mężczyznę, Grega Allmana, współzałożycieli The Allman Brothers Band. A dziewięć dni później już podpisała papiery rozwodowe, mówiąc, że jej mąż jest alkoholikiem, a także narkomanem. Ale później jednak przyszła terapia i jakoś się ze sobą pogodzili. Wzięli ponowny ślub i byli małżeństwem przez kilka następnych lat. Ale niestety w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku papiery rozwodowe ponownie wróciły na wokandę. Miała z nim jednak młodszego syna, Eliaha. W jej życiu było jeszcze później kilku mężczyzn, znacznie młodszych bardzo często, ale Cher, kiedy słyszała, kiedy była nastolatką, że ma sobie znaleźć bogatego mężczyznę, który będzie ją tak prowadził przez życie, to odpowiadała dumnie i ja uwielbiam takie kobiety, że to ona będzie takim mężczyzną. Chętnie pokazywała się z gitarzystą Bon Jovi, a także z piłkarzem Robem Camillettim, którego nazywała miłością życia. Podobno sama mówiła, że jeszcze dłuższa była lista tych mężczyzn, z którymi nie poszła do łóżka, a przecież mogła i teraz żałuje. Tak po latach przynajmniej utrzymuje. W dwa tysiące piątym roku zrobiła taką pożegnalną trasę koncertową, w ramach której zagrała trzysta dwadzieścia pięć koncertów. Wow, to trzeba mieć zdrowie, nie? W dwa tysiące trzynastym roku wydała album Closer to the Truth. Eklektyczna płyta okazała się sporym sukcesem komercyjnym. Ale wiecie, w międzyczasie Cher oczywiście cały czas była gwiazdą prasy kolorowej. Czy to za sprawą swoich operacji? To jedno. Ale również bardzo dużo mówiono o niej w kontekście jej córki, która postanowiła zmienić płeć. A Cher, która wydaje się być bardzo postępową i otwartą osobą, przyznała później, że miała z tym bardzo duży problem.
Pamiętam, jak bardzo broniła się przed wkładaniem sukienek do programu The Sonny and Cher Comedy Hour. Show, który nagrywaliśmy w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku. W końcu przystawała na moje propozycje, ale była zawsze nieszczęśliwa. Być może już wtedy w głębi duszy czuła się chłopcem, tylko jeszcze tego sobie nie uświadamiała. Kobieta ogłosiła światu najpierw, że jest osobą homoseksualną, a później również, że chce zmienić płeć. Zastanawiałam się, kim będzie ta nowa osoba, bo wiem, kim jest teraz, ale kto będzie tą nową, w jaki sposób to będzie działać i czy kogoś stracę. A później pomyślałam o czymś innym. Mój Boże, jeśli obudziłabym się jutro i byłabym mężczyzną, wydłubałabym sobie oczy. Zatem wiem, że jeśli tak się czujesz, to musi być to bardzo bolesne i nie sprawia ci różnicy, co inni czują i myślą. Dodała również, że obecnie jej relacje z córką są świetne. Jest bardzo szczęśliwy i dogadujemy się lepiej niż kiedykolwiek wcześniej. Mężczyzna obecnie wspiera homoseksualistów i osoby transpłciowe na świecie. Jest również osobą aktywnie działającą w organizacji przeciwdziałającej dyskryminacji. Później pojawiły się u Cher także problemy ze zdrowiem. Cierpi nie tylko na depresję, ale także od wielu lat zmaga się z wirusem, który prowadzi między innymi do ciężkiego uszkodzenia śledziony. Artystka postanowiła poddać się eksperymentalnej terapii z wykorzystaniem komórek macierzystych. Leczenie jednak niekorzystnie wpływa na jej wygląd, a to musi być wyjątkowo y, ciężkie dla gwiazdy, która przez wiele lat przyzwyczaiła swoich fanów do tego, że właściwie się nie starzeje. Wiele osób zarzucało Cher, że jest wyjątkowo ponaciągana i że to oczywiście nie przystoi i tak dalej, ale przyznam wam szczerze, że gdybym ja w jej wieku wyglądała tak dobrze, to bym się w ogóle nie przejmowała. No i szkoda, że niestety życie jest tak przewrotne, że nie pozwoliło jej przez tę chorobę zachować do końca tego swojego wymarzonego mm, wyglądu. Bardzo jest ciekawe w sumie, jak ta medycyna estetyczna jest w stanie zadziałać, no i oczywiście operacje plastyczne, chirurgia plastyczna, ponieważ Cher nie wyglądała wtedy na przerysowaną, bo często się to zdarza jednak starszym aktorkom, które za wszelką cenę chcą zachować młody wygląd. No i Cher tak naprawdę stała się ikoną L G B T. Uwielbia cekiny, kicz i wiele osób jej zarzuca, że teraz już bardziej przypomina Mortycję z rodziny Addamsów, ale ja uważam, że ona ma naprawdę swój styl, miała go od zawsze. Do dziś pracuje, spełnia się, realizuje, żyje jak chce. Popiera również osoby, które walczą o to, żeby aborcja była szeroko dostępna. I oczywiście to jest kontrowersyjny temat, nie chcę się tutaj w niego zagłębiać, bo wiem, że bardzo dużo to zawsze komentarzy wywołuje i bez sensu w sumie w nie wchodzić. Natomiast jedno jest pewne, że jest to osoba wyzwolona, która jest pewna tego, jak chciałaby żyć i nie poddaje się różnego rodzaju wpływom. Bardzo często niekorzystnie wypowiada się również o polityce Donalda Trumpa, krytykuje go na Twitterze. Nieraz jest to bardzo zabawne, ponieważ właśnie sadzi błędy z powodu dysleksji.
Również jest bardzo feministyczna. Często mówi się o niej, że jest pierwszą feministką. O mężczyznach wypowiada się tak. Mężczyzna nie jest artykułem pierwszej potrzeby, tylko towarem luksusowym. Gdy byłam młoda, moja mama powiedziała: kochanie, znajdź sobie bogatego mężczyznę, a ja jej na to: mamo, ja jestem tym bogatym mężczyzną. Nie ukrywa, że mizoginii, patriarchatu i seksizmu ma podziurki w nosie. Mężczyźni nie potrafią sobie poradzić z kobietami sukcesu, uważa. I wie, co mówi. W dwa tysiące osiemnastym roku wydała płytę z piosenkami Abby. Ruszyła także w tournée Here I Go Again, które było kontynuowane w U S A oraz Europie. Kontaktuje się ze światem za pomocą Twittera i tam też informuje o swoich planach, dlatego wiedzieliśmy, że zajmie się muzyką świąteczną, drugim albumem z utworami Abby, a także autobiograficznym filmem traktującym na temat jej życia. W dwa tysiące dwudziestym roku magazyn Billboard przyznał, że Cher jest jedyną kobietą, która po siedemdziesiątce zarobiła w trasie koncertowej ponad sto milionów dolarów. Także co by nie gadać, Cher na pewno jest babką z jajami, <laughs> to nam sama zresztą mówi. No i ogólnie, no nie traci werwy i często na przykład, nie wiem, jak zrobiłam odcinek o Maryli Rodowicz, to tam były komentarze, trzeba wiedzieć, kiedy ze sceny zejść. A ja tam wam powiem i pierwszy raz chyba nawet sobie przeklnę, że gówno tam prawda. Jeżeli ktoś, y, świetnie się w tym realizuje, ludzie chcą to oglądać i mm, jakby przynosi to komuś radość, tak? A tutaj mamy sto milionów dolarów, które zarobiła, czyli ludzie walą drzwiami i oknami na Cher, to niech ona sobie śpiewa po prostu dopóki żyje, a niech żyje dwieście lat i wszystko jest wtedy super. Bardzo Wam dziękuję za ten odcinek. Fanów zagorzałych Cher oczywiście przepraszam, że przeleciałam przez jej życie tutaj jak y, asteroida jakaś. Natomiast pamiętajcie, że mam tu jakieś ramy czasowe, których muszę się trzymać, ale myślę, że odcinek i tak był w miarę spoko. Dajcie oczywiście znać w komentarzach, co o tym sądzicie, no i którą gwiazdę tego pokroju powinnam w przyszłości, e, omówić. Ja sobie oczywiście te największe gwiazdy trochę dawkuję, żebyśmy tego smaczku mieli dużo. No i mm, dziękuję Wam, że byliście ze mną do samego końca, a oczywiście widzimy się już niebawem. Do zobaczenia. A, i dajcie suba, jak nie subujecie, i dzwoneczek. Dzwoneczek wciśnijcie. Pa!